Dobrze, no, dobrze, Marcin, żeby tutaj pobawić.
Nie, no, dobrze. Wiesz, każdy głos się liczy. Uważaj.
Szanowni Państwo, chciałem Państwa bardzo serdecznie zaprosić na zbliżającą się...
Szanowni Państwo, no ale poczekaj.
No co?
Nie no, mówisz, że chciałeś Państwa zaprosić, ale ja też chciałem zaprosić.
No chciałem, no bo ja za zapraszałem. No to dobrze, no to za chwilę zaprosisz ty, ale teraz ja zaproszę.
No to powiedz, nie wiem, to powiedz, że chcieliśmy albo...
Ale dlaczego mam być w twoim imieniu? No ja najpierw ja zaproszę, potem ty zaprosisz.
Dobrze, to ja mogę. Ja, te, ja również chciałem Państwa bardzo serdecznie zaprosić
I ja też również chciałem Państwa bardzo serdecznie zaprosić na spektakl yy, Rewizor właśnie, który będzie teraz yy, miał premierę w naszym teatrze.
na spektakl Rewizor w reżyserii
W reżyserii właśnie. Yy, dokładnie, dokładnie.
Mikołaja Grabowskiego.
W reżyserii Mikołaja Grabowskiego.
Bardzo, bardzo serdecznie zapraszamy.
Serdecznie bardzo, bardzo zapraszamy.
Przychodźcie.
Przychodźcie. Yy,
No dobrze.
no ale to przed, jeszcze powiedz kto.
Gdzie?
No, no jak, jak się nazywasz?
A! Y, zaprasza Sławek Sośnierz.
Zapraszam Marcin Kobierski. Dziękujemy i czekamy.
O, teraz było fajnie.
No teraz było fajnie, no ale bo, no bo, bo zrobiłeś tak, jak ci mówiłem.
Tak, teraz było dobrze. Myślę, że tak.
Się też uśmiechałeś, byłeś jakiś taki, wiesz.
Tak?